Zróbcie ze mną czerwoną, zasmażaną kapustę z jabłkiem i żurawiną. Idealna do obiadu, szczególnie do mięs w sosie. Potrzebujemy pół takiej sporej główki czerwonej kapusty. Musimy ją poszatkować dosyć drobno. Ja mam taką tarkę, ale spokojnie możecie zrobić to nożem. Następnie zalewamy ją wrzątkiem i zostawiamy około pięć minut. Po tym czasie odcedzamy. Wodę wylewamy. Do rondla albo garnka przerzucamy odcedzoną kapustę, dodajemy około trzysta mililitrów świeżej zimnej wody, płaską łyżeczkę soli, mieszamy odrobinę, przykrywamy i zagotowujemy. Jak kapusta zacznie się gotować, to dodajemy pokrojone w kostkę obrane jabłko i garść suszonej żurawiny. Dodaję również dwa goździki. Mieszam i duszę jeszcze około dziesięć piętnaście minut, żeby kapusta zmiękła, ale się nie rozgotowała. Jak już kapustę mam prawie gotową, to na patelnię daję dwie łyżki masła, odrobinę oleju i pokrojoną w kostkę cebulkę. Smażę, aż mi się zeszkli. Możecie ją odrobinę posolić, ale nie chcę jej przypalić ani za mocno przyrumienić, tylko trochę. Następnie dodaję łyżkę mąki i przesmażam, żeby mąka nie była już surowa. Ale nie rumienię mąki za bardzo. Przerzucam ją do miękkiej już kapusty i mieszam dwie trzy minuty, żeby połączyła się z kapustą i zaczęła gęstnieć. Teraz możemy ją doprawiać. Octem, u mnie dziesięcioprocentowy, możecie dać jabłkowy, jeśli wolicie. Tego octu daję po trochę i ewentualnie dodaję jeszcze. W sumie dałam chyba z dwie, może nawet trzy łyżki. Ja lubię bardziej taką ostrzejszą, ale to już do Waszego smaku, musicie doprawić. Sporo pieprzu i jeszcze sporo soli. Możecie dodać szczyptę cukru na koniec. I gotowe, spróbujcie. Ona czasami jak przejdzie smakiem, to trzeba ją jeszcze troszkę doprawić, jak zacznie stygnąć. Spróbujcie. Zobaczcie, jak fajnie zgęstniała.